I jeszcze szybciutko, moi drodzy, wystartował nowy konkursik pod tytułem Back to School, moi drodzy, który dla Was przygotowałem. Mamy te 5 skinków do kałaszka, do emeczki, do uspa, do glocka i do AWP. Zasady są oczywiście bardzo proste, jak zawsze, a nawet jeśli nie chcecie brać udziału w konkursie, to jest nagroda dla 5 najbardziej aktywnych osób, widzów pod kanałem Mackos, lajki, komentarze. Zwracam uwagę na aktywność live oraz na moim Instagramie pod storkami. Powodzonka, konkurs, moi drodzy, kończy się 2 października, także powodzonka, pozdro, siła. Siemanko, witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym materiale z kultywacji serii, gdzie daję widzowi kasę, a widz robi z tego, moi drodzy, kosę i tą kosę sobie może później wziąć. Jesteśmy oczywiście na G4, gdzie z kodem MACKOS macie aktualnie 15% do doładowania, a będzie to też, z tego co mi wiadomo, 10% na stałe, także G4 ogólnie wymiata i możecie sobie wpłacić również skiny bez czekania, ogólnie środki i po prostu będziecie mogli od razu tam sobie się bawić, nie musicie na nic czekać. Także zapraszam na G4, jak sobie wejdziecie z linku w opisie mojego, to macie skrzynkę Milspeak z Afriko do otwarcia, a my dzisiaj, tak jak mówię, na grubo lecimy, 150 zł, jak widzicie, balansu tutaj mamy, jestem z Jareczkiem. Jareczku, przywitaj się.
Witam, witam.
Także ciśniemy ostro, macie jeszcze na G4 dzienną skrzynkę, skrzynkę za expa, możecie tutaj się pobawić, evenciki, srele rele. Lecimy na bitwę, moi drodzy. Jarku, co dla nas przygotowałeś dzisiaj w dzisiejszym odcinku?
No to tak, dwa Dzinoldy na start, te za 16 zł.
Ci za 16, tak?
Tak.
Dobra, i co jeszcze?
Dwa double downy.
Double, double down razy.
Dwa. Dwa razy Robalini.
Robalini, dobra, Robaliniego nie lubię, ale
Nie wiem, czy nam starczy, nie starczy nam chyba, nie?
braknie nam, no braknie nam trochę.
To jeden, niech będzie jeden.
Dobra.
I jeszcze polecimy sobie UFO.
UFO. UFO, dobra. No i mamy 144, to jest idealnie. Jak to gramy teraz, panie Jarku?
Na trzech. No i normal chyba, normal.
Normal, normal. Też czuję normala, powiem Ci szczerze, także wjeżdżamy w skurwysyna i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Mam nadzieję, że pierwsza bitewka będzie szczęśliwa, co nie? Także zobaczymy, co tu będzie grane. Gino Dinex, kurwa. Gino Dinex, także zobaczymy, co tu będzie obczajka. Dawno nie otwierałem tyszki UFO.
No ładnie.
O, ładnie dało, no, teraz ładnie. Obczajka, obczajka. Safari Mesh, chujówka troszkę. Neonoir dla Dzinolda. Ale mnie tak na przykład wczoraj robiłem streama, to tak mnie bandura opierdolił z hajsu, że to był hit, nie? To jest tragedia, no ale chyba będzie lipa, chyba że nam coś da. Nie, nie dało nic. Czyli, moi drodzy, pierwsza bitewka idzie do kosza, ale never, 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 never surrender, jak to się mówi. Próbujemy jeszcze raz, zobaczymy, co nam się ciekawego tutaj wydarzy. No to lecimy, moi drodzy, z następną bitwą. W takim razie jeszcze jedna szansa dla pana Jarka. Zobaczymy, może teraz mu się uda. Dawaj, zapodawaj nam bitwy na ostro.
Shelly.
Shelly. Który?
Ten za 32 dwa razy.
Dobra.
Będzie Tokio raz.
Tokio, Tokio, Tokio raz. Mamy 128.
No i coś tak za trzy dyszki to może Maria SPZO.
Mario spółka ZOO. No i dobra. Starczy? Idealnie. Nie braknie nam, kurde, kilku groszy. Ale to nic, zaraz to ogarniemy spokojnie, panowie. Dobra, jesteśmy. Był tutaj wycelowany skinek na szybciutko, bo bitwa z mega, z mega potencjałem. Także jak to gramy teraz, mi powiedz.
Trzech, no i teraz może underdog.
Underdogek, dobra, dobra, dobra. W takim razie ogień. No zobaczymy, jakby coś fajnego a nie, to i musi coś fajnego dropnąć teraz, dobra, nieważne. Jakiś kurwa Berries and Cherries z Tokio. Zobaczymy, co będzie grane tutaj. Widzowie. 158 zł, 4 skrzyneczki. Jak na razie lipa dla wszystkich, to niedobrze. Musimy tutaj cenę podbitka. O, dało teraz Galila Eko. Mamy CZ-unię. Oj, fajnie im dało teraz, nie?
Git, git, git na razie.
I kurwa to...
No i to już.
Wygrywamy to, ale czy to jest... Wygrywamy to. Ty no, 211. Szkoda kurwa, że tylko, że się wiesz, że większy profit nie był, w sensie, że chujowo poleciało trochę, ale jest elegancko. 211 zł, także jest się czym bawić teraz, no i lecimy dalej z tematem. Dobra, lecimy dalej z tematem, moi drodzy. 216 ziko teraz mamy, jak widzicie. No pierwsza bitewka udało się wygrać, znaczy drugą bitewkę udało się wygrać, także 216 zł. Szkoda, że tam kurwa lepsze skiny nie poleciały. No ale jest potencjał już fajny, bo jak dobra bitwa siedzi na trzech, to tak szczerze tu jest 6 stówek i to jest już jakaś koska tańsza, także słuchamy Cię, Jarku, co tam masz do zaproponowania teraz.
No to niech będzie set 1.
Secik 1, okej, to jest fajna skrzyneczka.
21.
21 razy.
1.
Razy 1, dobra, o nie starczyło kurwa.
Daj nam ile? 5 dych?
Zostało nam tak, 52 zł.
PPL.
PPL, okej. I tutaj się chyba wyrobimy. Teraz będziemy mieć chyba git, 212, tak jest. Jak to gramy?
To gramy na 3 normal.
Trzech normal, dobra, dobra, dobra. No to ogień, ogień na tłoki, moi drodzy. Secik 21 PPL. Mocne skrzynki, bardzo mocne skrzynki, bardzo. Ciekawa taktyka w ogóle, że tutaj nie poszłeś spam, tylko w takie trzy mocne skrzyny. I to może być, kurwa, może być jakiś jeden dobry traf i jesteśmy w domu tak naprawdę, nie? Ale właśnie może być też tak, kurwa, że arystokrat dropi. Ale spokojnie, ale gówno. Dało mu, kodran, te rękawiczki tam mignęły, te białe, widziałeś?
No widziałem, widziałem.
Unlucky, unlucky trochę, widzowie. No nic, jedziemy jeszcze raz z tematem, ostatnia próba, moi drodzy, i zobaczymy, czy coś nam teraz ciekawego poleci. Dobra, jedziemy z ostatnią bitewką, moi drodzy, już 154 zł aktualnie mamy. No i ciśniemy, zobaczymy, czy widzowi się teraz uda. Jak mu się nie uda, no to trudno, takie jest życie. Także Jarku, słuchamy Cię, co tam teraz przekminiłeś ciekawego.
Dobra, teraz poleci trochę więcej skrzynek. Niech będzie 3 Grenty na start. Albo nie, 2, 2, 2, 2.
Dwa, okej. Wygląda to solidnie. Jak to gramy, powiedz mi teraz?
Na dwóch standard.
Na dwóch normalik. No dobra, dobra, czyli bezpiecznie w miarę teraz już, bo wcześniej na trzech było grane. Zobaczymy. Zobaczymy. No to jeden dobry skinek z jakiejś party mixa, jakby coś poleciało fajnego, to byłoby na pewno przyjemnie. Zobaczymy, co nam da tutaj ciekawego. Jak na razie cienizna poleciała. Ale gramy w ogóle z gościem, ty. Berus Świrus, pozdro. Świrusie. Jak na razie cienko, cienko. Dodżyk, dodżyk. Ale tu party mix, jakby coś poleciało nam fajnego z party mixa, to było grubo. Niestety lipa poleciała, ale lipa teraz. Kto wygrywa? Chyba my wygrywamy ogólnie, nie? 77, mamy farta. 140. Czyli wyszliśmy na tak w sumie na zero, nie? Ale to nam daje jeszcze jedną szansę tak naprawdę. Więc chociaż tyle.
Z ciekawszych. No dobra, idziemy dalej, widzowie. Dobra, widzowie, jedziemy dalej z tematem, moi drodzy. 150 zł, wyszliśmy na zero, no chociaż tyle, bo mamy po prostu następną szansę, żeby coś tutaj rozegrać. No jakby to było na trzech, to mogło być ciekawiej na pewno, ale no udało się wygrać, to jest najważniejsze, że kasa nie jesteśmy w plecy. Co tam teraz przekminiłeś, stary?
To niech będą 3 Sportfieldy.
Sport fieldy. Dobra.
Dwie CZ-ki.
CZ razy 2, gitara. Ile razy?
Raz.
Dobra.
Ile nam tam zostaje? 67.
67, no.
Neon Time.
Neon Time, raz, okej. 33 ziko. Znowu się tu skrzyneczek teraz mamy, czy nie? Ile? Raz, dwa, trzy, no prawie 8. Dobra, jak to gramy teraz pytanie? 150 ziko.
Zagrajmy na 3.
Dobra.
No i normal.
Normal, dobra, normalik. No to wjeżdżamy w nią, widzowie. 148 zł wartość bitwy i jedziemy z tematem. Mamy tego gościa, Real Hero, nie? To jest jakiś chyba tryhard na tej G4. On tak często się pojawia mi gdzieś na odcinkach, właśnie na streamach. Znaczy na streamach rzadko, ale na odcinkach często. Zobaczymy. Zazwyczaj z nim wygrywałem, ale teraz mu widzę, że oddało kurwa trochę, a jednak nie, okej, jednak Pewor. Myślałem, że to jest ten droższy usp. Zobaczymy, co poleci dalej. Sportfieldzik. Pewor jak na razie, Pewor jak na razie nas kosi to ostro. Ale spokojnie. Ale mu daje, co jest ty? Niedobrze, niedobrze. Lipa, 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 widzowie. No to chyba może być underdog, ale jakby coś poleciało z assorted, to uhuhuhuhu. Skibidi by było trochę grane, ale gówno poleciało niestety. No i zobaczymy. Dwie skrzynki do końca, Neon Time i Sniper Mouse. 53, no ale Pewor dostał to samo, więc to jest niedobry, niedobry call. I gówno. Pewor nas kręci, Pewor nas kręci. Niestety, widzowie. Dobre próby, panie Jarku, były na pewno z twojej strony. Ja wam serdecznie oczywiście dziękuję za oglądanie tego materiału. Niestety koski się nie udało zrobić ze 150 zł dla widza, ale spokojnie, na pewno jeszcze będzie taka szansa. Jarek, masz coś do powiedzenia jeszcze na koniec tego odcinka?
No, nie było za dobrych bitew niestety, ale postaram się następnym razem lepsze zrobić.
Tak jest, także ogarniemy następnym razem. Ja wam dziękuję jeszcze raz, przypominam o kodziku MACKOS, 15% więcej do doładowania. Trzymajcie się, pozdro, siła, elo.